Got a tattoo set together through life, carving your name with my pocket knife. And you wonder when you wake up, will it be alright? Oh, oh, oh. Feels like there's something broken inside.
Reżyser.
Jest.
Kamera. Dźwięk?
Jestem.
Elektroforeza, czyli sposób na rozdzielanie cząsteczek. Po podjęciu D N A enzymami restrykcyjnymi otrzymuje się zbiór fragmentów, które trzeba rozdzielić
Stary, ogarniesz coś? Nie wiem, siedź kiwaj głową, się uśmiechaj, to zawsze działa.
Chodzę do szkoły, różne stopnie zbieram, szóstki i piątki i jedynki nieraz. Uczę się dzielnie od niedzieli do soboty, lecz ciągle po głowie mi chodzi taki motyw, że jeszcze tylko wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów. Chodzę do szkoły tydzień za tygodniem, często.
W takim razie proszę jakąś osobę o scharakteryzowanie strefy klimatu równikowego ze wskazaniem czynników klimatotwórczych mających największy wpływ na tą strefę klimatyczną. Może Marcin?
Tak.
Zapraszam do tablicy. Proszę, wskaż na mapie strefę klimatów równikowych i scharakteryzuj.
Eee...
Marcin, czy ty w ogóle coś wiesz?
Nie.
Siadaj, Paweł.
Pitagorasem to trzeba było.
Był to najlepszy sposób na spędzanie wycieczki klasowej, no i właśnie dlatego powinniśmy tam pojechać. No. Eee... O, aparat! Stańmy do zdjęcia. Fajnie.
Ja też!
To będzie rzut karny.
Lecisz. Nie!
Strzelasz.
Strzelam.
Lewo, lewo, lewo.
Chodzę do szkoły i chodzę z Agatą.
Strzelam!
Wiosna już przyszła, nie ma rady na to. Uczyć mi się nie chce, no ale się przymuszam. Po głowie chodzi myśl, która ciągle mnie wzrusza. Że jeszcze tylko kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów. Chodzę do szkoły, bo każdy gdzieś chodzi. Starsi do pracy, a do szkoły młodzi. Często jest mi dobrze, a czasem niewygodnie. Wciąż ta myśl, nie mogę się uwolnić od niej. Że jeszcze tylko maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów. Chodzę do szkoły, koniec roku za pasem. Stopnie na cenzurze, tata czeka z pasem. I rób ta co chce ta, ale najpierw pomyśl ta, już koniec nauki. Błąka mi się myśl ta, że jeszcze tylko. No co, no nic już nie zostało? To znaczy? Wakacje. Znowu są wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje znowu są. Wakacje. Znowu są wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje znowu są. I koniec wakacji i śpiewamy od nowa. Chodzę do szkoły, różne stopnie zbieram, szóstki i piątki i jeden.
I'm coming home to you. Every night, every night, every night, every night. I'm the colorless sunrise. It's never good enough. I'm the wind that's in your hair that ruffles you up.